Czy wiesz, że każdego dnia tysiące osób padają ofiarą oszustw w internecie? Phishing, czyli podszywanie się pod znane firmy lub instytucje, to jedno z najczęstszych sposobów wyłudzenia danych. W dzisiejszym filmie pokażę Ci, jak się przed tym bronić. Po pierwsze, zawsze sprawdzaj nadawcę wiadomości. Czy adres mailowy wygląda podejrzanie? Na przykład zamiast widzisz. To ważny sygnał ostrzegawczy. Po drugie, nigdy nie klikaj w linki w wiadomościach, które wydają Ci się podejrzane. Możesz najpierw najechać myszką na link, aby sprawdzić, dokąd prowadzi. Jeżeli widzisz podejrzany adres, lepiej zignoruj taką wiadomość. Po trzecie, nie otwieraj załączników od nieznajomych, zwłaszcza tych z rozszerzeniami takimi jak exe czy zip. Mogą zawierać wirusy. I najważniejsze, pamiętaj, banki i urzędy nigdy nie poproszą Cię o podanie hasła czy danych osobowych przez e-mail lub SMS-a. Jeżeli coś takiego dostaniesz, zachowaj ostrożność. Twoje bezpieczeństwo w sieci zależy od Twojej czujności. Sprawdź teraz swoją skrzynkę mailową i usuń podejrzane wiadomości. I nie zapomnij podzielić się tą wiedzą z bliskimi. Bezpiecznego dnia online.